Witajcie, nazywam się Kaśka Natrowska. Dziś pokażę Wam, jak bielić pudełko drewniane, a potem ozdobić je transferem i pastą strukturalną od szablonu. Najpierw pudełka pokrywam bejcą. Możecie wybrać dowolny kolor, ja wybrałam akurat niebieską. Przy pomocy dużego pędzla dokładnie pokrywam całe pudełko bejcą. A teraz czekam, aż wyschnie. Do wybielania użyję pasty firmy Starwax. Proponuję założyć rękawiczki ochronne, bo pasta wybiela dokładnie wszystko. Najpierw nakładam nierównomiernie pastę pędzlem, a później wcieram dokładnie szmatką. Wcieram szmatką tak długo, aż uzyskam pożądany przeze mnie odcień. Tu widać, że na dnie zostawiłam więcej wosku i jest bardziej biały. Boki pozostawiłam zaś ciemniejsze. Jeśli pracujesz bez rękawiczek, Twoje ręce mogą wyglądać przed umyciem tak, a po umyciu tak. Jedną stronę pudełek ozdabiam pastą strukturalną od szablonu. Przyklejam szablon taśmą i nakładam szpachelką pastę strukturalną. Zanim pasta wyschnie, delikatnie ściągam szablon, żeby go umyć. Kiedy pasta wyschnie, delikatnie papierem ściernym wyrównuję brzegi. Suchym pędzlem strzepuję resztki pyłu i jeszcze raz nakładam pastę wybielającą, chociaż nie było to konieczne. Po wyschnięciu pasty całe pudełko pokrywam lakierem bezbarwnym akrylowym. Jedna strona gotowa. Na drugiej stronie postanowiłam zrobić wybrany motyw wycinamy z lekkim zapasem. Dopasowujemy do pudełka. Teraz pokrywam medium stronę, którą będę ozdabiać i czekam, aż wyschnie. Kiedy wyschnie, maluję medium zadrukowaną stronę naszego wydruku i przyklejam do pudełka. Potem czekam, aż wyschnie, najlepiej całą dobę.
Na drugi dzień namaczamy wodą papier i delikatnie go usuwamy. Będziemy to robić kilka razy. Kiedy motyw wyschnie, najlepiej też po dwunastu godzinach znowu namaczamy i znowu zdzieramy. Kiedy efekt nas już zadowala, wysuszymy i lakierujemy lakierem bezbarwnym. I gotowe!